O, właśnie wychodzimy na śniadanie z naszego pokoju z takim pięknym widoczkiem tutaj. Na razie mamy owoce i kawy. I mamy widoczek tutaj prosto na rzekę. To nie jest Mekong, tylko ta mniejsza rzeka, nie pamiętam jak ona się nazywa. Pięknie. No, opłaciło się mieć e, pełny hotel i nas przenieśli tutaj do trzy razy droższego.
No tylko nie wiadomo, czy dzisiaj nie będziemy musieli się przenosić.
No niestety to jest minus, że nie wiadomo, czy tylko na, dzi- na jedną noc, czy jeszcze dzisiaj też tu zostaniemy. Nasz hotel był przez ostatnią właśnie noc pełny prawie mm, Francuzów, to jest Francuzów, trzy pary Francuzów takich starszych państwa troszeczkę. I teraz jadą do Nong Khiaw. Miejmy nadzieję, że pojadą też do Muang Noi, bo tam jest po prostu raj. Dzisiaj na śniadanie jemy te, po laotańsku śniadanie, czyli bo Laotanie jedą, jedzą na śniadanie zupy. Dzisiaj mamy noodle soup, ja mam z wieprzowiną, Kasia ma z kurczakiem. Do tego możemy sobie jeszcze dołożyć y, chili i wkropić limonkę.
Tak, Laotańczycy jedzą zupki na śniadanie.
Mhm, bardzo często. Limonka do zupy. Jak to w ogóle smakuje?
So. Nie, to zupka jest bardzo dobra. Ja już ją raz ją jadłam.
Mm. Makaron dobry. Mięsko. Mmm, uuu, dobre.
Jest dużo cebuli takiej pokrojonej, jest pomidor, szczypiorek.
Mhm. A sama zupka jak smakuje?
Mm?
Hmm.
Smaczna.
Dobre. Znaczy taki bardzo lekki jest, bardzo lepki jest ten wywar.
Mhm. Nie jest tłusty.
Nie jest bardzo, jest trochę, jest widać oczka tłuszcz, tłuszczu trochę. Nie, jest taki przyjemny, delikatny, akurat na śniadanie. Bardzo dobre. Jesteśmy właśnie przy monumencie prezydenta Suphanowonga. Eee, był on prezydent, nie, znaczy żył między tysiąc dziewięćset dziewiątym a tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym. A za nami tutaj, te dachy, co tutaj widać, tam się znajduje uxo, czyli muzeum, no powiedziane muzeum to trochę za dużo. Taki po prostu jeden pokój z ekspozycją dotyczącą właśnie uxo, czyli Unexploded, o nie pamiętam kurczę co to oznaczało. Czyli na, na polski po prostu uxo oznacza niewybuchy, o, niewybuchy.
Nie wybuchy, nie wybuchy.
To oznacza po prostu niewybuchy.
Czyli różne bomby, bombiczki, tak jak to było po angielsku to były bomby, bombis e, i różne inne wybuchowe e, miny i tak dalej, i tak dalej.
Miny. Mm.
E, jest to tu, ma to tutaj miejsce dlatego, ponieważ w czasie wojny e, wietnamskiej przebiegał przez Laos, e, to się nazywa ście-, szlak Ho Chi Minha, czyli tym szlakiem były dostarczane broń do Wietnamu dla Wietnamu.
Szlak, szlak Ho Chi Minha.
Amerykanie nie wiedzieli, którędy to jest, bo to było um, ukrywane, te szlaki były ukrywane, były tajnie przemycane. Amerykanie nie wiedzieli właśnie, gdzie dokładnie przebiega ten szlak. Prawdopodobnie było wszystko rozproszone i miało tutaj miejsce e, ukryta tajna, ukryta wojna, ukryta tajna wojna.
Tajna wojna.
Czyli po prostu Amerykanie zrzucali na oślep, na oślep, e, zrzucili zaraz ile? E, dwa milio-, dwa miliony, e, ton, dwa miliony ton e, bomb.
Już nie pamiętam, chyba w poprzednim filmie mówiłam.
E, ileś tam kilkaset tysięcy bomb. W tej chwili chyba z tego co tam pamiętam jeszcze osiemdziesiąt milionów bomb jest e, szacowane, że jeszcze znajduje się na terenie Laosu. Mm, są przeprowadzane właśnie akcje oczyszczania, e, którym właśnie tutaj jakby jest ośrodek, który się tym zajmuje. E, tu w tym właśnie muzeum, e, przed tym jest wystawka, jak te różne bomby wyglądały. W środku też jest trochę informacji o tym. Najgorzej właśnie, że większość chyba tych zrzucanych bomb to były bomby e, klastrowe, czyli to jest bombardowanie dywanowe, czyli jedna bomba, to działa w ten sposób, że jest jedna duża bomba, która nad powierzchnią ziemi jakby skorupa jej się rozotwiera, a w środku jest dużo malutkich bombek. Różne były różne wersje tych bomb, różne modele. W środku było od czterech do czterech i pół tysiąca małych bombiczek. Wyobrażacie sobie to? I to jest właśnie najgorsze, że trzydzieści procent tych bombiczek, które w środku się znajdują, nie wybuchają po uderzeniu o ziemię, tylko zostają. I potem przez długie lata, bo to kiedy ta wojna była?
No, w siedemdziesiątym piątym się skończyła, sześćdziesiąty czwarty do siedemdziesiątego piątego, trzeciego wietnamska.
No. Czyli jest teraz czterdzieści lat, ponad czterdzieści lat po tym i te bomby w dalszym ciągu za-, zabijają.
No czterdzieści lat, no.
No i przez te czterdzieści lat do tej pory też zabijały. E, i okaleczają. E, można tam też obejrzeć, puszczają taki film, po prostu straszny film. Po prostu robi
No ale jedną panią za nami bardzo śmieszył ten film.
Naprawdę można się...
Zastanawiałam właśnie.
Je-, jest tragiczny ten film. Pokaz-, jest tam kilka takich scen pokazanych, znaczy były dwa filmy, jeden taki ogólny bardziej o dorosłych, a drugi był jeszcze tragiczniejszy, e, stworzony przez UNICEF o dzieciach.
O dzieciach.
Były tam chyba przedstawione troje czy czworo dzieci i dzieci się po prostu bawią. Gdzieś tam coś na przykład dzieciaki, e, e, szukały robaków, żeby połowić ryby i przy opad-, przy okazji jak odkopały, w środku, mm, znalazły bombę i zaczęły się tym bawić i buch! I kilka dzieci tam zginęło, jeden jakiś ma urwaną rękę, czy na przykład uszkodzone oko, lub też inne dzieci łowiły z mamą ryby, złowiły ryby, chciały upiec ryby na ognisku, rozpaliły ognisko, a okazało się, że pod ogniskiem, e, pod ziemią były, e, była właśnie jakaś jedna, jeden niewybuch i puch, i dziewczynki uszkodzone, czy tam jedna też z...
Jedna umarła, a dwie uszkodzone.
Mhm. Albo też jeszcze inna, no bo to jest straszna bieda i ludzie szukają, e, metalu, e, żeby potem go zanieść na skup, i w tym dzieci. I szukają i znajdują metal, no bo to jest metalowe, wykopują i buch, i ginie, czy traci rękę i tak dalej, no po prostu masakra. Coś, coś, coś tragicznego po prostu. A właśnie te naloty dywanowe, o właśnie to naloty dywanowe. E, chyba jedno bombardowanie z tego co było. Mm, nie, jedna bomba ma niewielki, e, kilkadziesiąt, e, metrów kwadratowych, ale cały nalot pokrywa, e, chyba trzydzieści boisk.
Tam było pokazane jakby z tych samolotów, które bombardują, no bo Stany oczywiście Zjednoczone przyznały się dopiero w dziewięćdziesiątym siódmym roku do tego i, i właśnie tam były te filmiki jakby bezpośrednio z tych samolotów bombardujących, jak to, jak ten nalot wygląda.
Mhm. No coś, o kurde, masakra.
No nie, Jezu, nie, no coś, coś w ogóle strasznego.
I można tutaj właśnie też złożyć donacje lub kupić pamiątki, koszulki.
I my już mamy takie pamiątki, a kupiliśmy na bazarze, ale stwierdziliśmy, że skoro tutaj wejście jest za darmo, to wypadałoby by coś zostawić i
Mhm. Właśnie, wejście jest za darmo. Można kupić na przykład, no
trzy duże bintangi, tak? Albo trzy duże bintangi, albo, ale po prostu
trudno to nazwać pamiątkami, no ale y, kupiliśmy coś takiego już wcześniej, kupiliśmy na bazarze, było na bazarze taniej, tutaj nawet jest drożej, no ale ta kasa z tego idzie na, y, na dalsze, bo oni też dzie-, działania, ogólnie działania, bo działania mają różne, że raz, że oczyszczają teren właśnie z tych niewybuchów, bo to jest po prostu wszędzie, w całym Laosie.
działania. Ważne.
A, jeszcze jedna ważna rzecz. Laos jest najbardziej zbombardowanym krajem na świecie, posiadający najwięcej niewybuchów na świecie. Wyobrażacie sobie?
Tam po prostu była taka mapa przed tym, gdzie po prostu To jest w ogóle niewyobrażalne.
Mhm. Cały Laos. A druga sprawa, właśnie oni edukują dzieci. O, też tam była taka historia opisana, że jeżdżą po wioskach, e, edukują dzieci, pokazują im chyba tam te, też te filmy, żeby właśnie dzieci nie ruszały niezna-, niezidentyfikowanych jakichś metalowych rzeczy, żeby,
Zabrać dzieciom detektor do wygry- wykrywania metali.
żeby dzieci, dzieci nie bawiły się właśnie w poszukiwaczu metali.
Tak.
I była tam taka tragiczna historia też opisana, że właśnie gdzieś na wieś przyjechał jakiś chłopiec z miasta. Dzieci na wsi były wyedukowane, żeby nie dotykać takich rzeczy, ale ten chłopiec z miasta znalazł jakąś taką właśnie tą bombiczkę, zaczął się nią bawić. Dzieci z wsi wiedziały, co to jest i krzyczały do niego, żeby to wyrzu-, znaczy wyrzucił, no właśnie wyrzucił, żeby tego nie dotykał.
Nie dotykałam to.
Część dzieci u- chyba uciekała od niego, bo wiedziała, co się zaraz stanie. Jedno dziecko chyba chciało mu pomóc, pozbyć się tego i wyrzuciły to w ziemię i to wybuchło i dwoje dzieci zginęło, a reszta była jakoś tam też ranna. To po prostu coś tragicznego. To jest po prostu wielka tragedia. No, nie wiem, jak byłbym Amerykaninem, to bym po prostu się spalił ze wstydu chyba.
Ja bym chyba tu w ogóle nie przyszła. Ja bym w ogóle do Laosu chyba nie przyjechała, jakbym była.
No i,
Wiadomo, że to jakby no nie jest wina tych ludzi, tak? Bezpośrednio, ale kurczę, no tak.
i też właśnie Ameryka przyznała się dopiero po dwudziestu latach. I różne kraje właśnie tutaj też do, dotują y, tą akcję.
Między innymi Polska.
Mm. Nie wiedziałem zupełnie o tym, bo są różne jakieś akcje, takie były te sławne, nawet ta e, Wojciechowska, jak ona, Martyna Wojciechowska była tam gdzieś w Kambodży, e, pomagała rozbrajać miny, a tutaj o tym w ogóle nie miałem nawet pojęcia wcześniej, przed naszym tutaj przyjazdem.
Martyna. Ona w Kambodży, tak. Mhm. W ogóle się o tym jakoś nie słyszy, nie.
Nie słyszę. A to jest najbardziej właśnie e, dotknięty takim niewybuchami e, kraj na świecie. Coś niesamowitego. Tak jak też właśnie byliśmy w Nong Khwai i tam chodziliśmy na viewpoint, to na view, pod viewpointem przy kasie właśnie też były te bomby pokazane, no bo te bomby są po prostu w całym kraju. Czasami je wykorzystują jako dekoracje, na przykład mieliśmy w jednym guest house po prostu w ogrodzie taką bombę.
Doniczki potrafią z tego zrobić.
Doniczki z tego robią i inne różne rzeczy. Ale co właśnie gorsze, że ym, tam jak właśnie chodziliśmy na ten viewpoint, to było napisane, żeby nie zbaczać z e, ścieżki, e, która jest wyznaczona, ponieważ można trafić właśnie na niewybuch. To jest, o kurde, masakra. Po prostu w całym Laosie jest mnóstwo takich bomb.